Nie ma to jak zaczynać vlogaska od prania. Lubicie, jak robię pranie, prawda? Oczywiście, że tak. Pranie. Ostatnio było go mało, także przepraszam Was za to. Wróciłam ze świąt i teraz siedzę i robię pranie od wczoraj. I jeszcze zostały dwie kubki do, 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 do prania, także to jeszcze nie koniec. Zaczynam tego vlogaska o godzinie dwunastej. Powiem Wam tak, czuję się dziś bardzo średnio. Naprawdę bardzo średnio. Miałam iść dzisiaj na trening na siłownię, ale chyba nie czuję się na siłach. Powiem tak, wyspałam się i rano miałam naprawdę sporo energii i miałam takie uhu, uhu. A teraz mam jakiś taki spadek straszny i, i jest gorzej. Wczoraj byłam na treningu, dzisiaj jestem trochę obolała i chyba sobie dzisiaj odpuszczę i pójdę jutro, bo teraz zrobiłam sobie ćwiczenia na moją y, ukochaną obolałą miednicę, bo byłam ostatnio o fizjo, ure, urologicznego, czy zwał jak zwał. Nigdy nie umiem tego dobrze wypowiedzieć. No i mam ćwiczenia do robienia, także kurna, mieszanie tych rzeczy to jest czasem sport wyczynowy. No więc ja już czuję, że odpadam po tych ćwiczeniach na zasadzie, że czuję, że, że mnie bardzo męczą. Także dzisiaj sobie chyba trening odpuszczę, a skupię się na zrobieniu prania i ogarnianiu i pracy, której mam jeszcze całkiem sporo dzisiaj niestety. Bo co? No wracam po świętach i mamy co robić po świętach, prawda? Gdzie było wolne i już nie ma wolnego, także tak. No, mam, szykują mi się na pewno bardzo pracowite dni, tygodnie, ponieważ rozpoczynam nową, dwie nowe współprace w zasadzie. Muszę przynieść więcej ubrań. Okej, to już wszystkie pralki. No więc rozpoczynam nową, dwie nowe współprace. Dzisiaj mam pracę na zasadzie ogarniamy to, co zostało. Mm, raczej takie ze stałych współprac dzisiaj ogarniam, ale jutro co? Muszę przygotować cały content plan, zrobić audycik i inne takie rzeczy dla nowego klienta. Druga współpraca zaczyna mi się w maju, więc mam tutaj jeszcze trochę przestrzeni i trochę tego wolnego czasu, żeby mieć trochę wolnego czasu, ale no, będzie, będzie się na pewno działo, więc ten przełom kwiecień-maj będzie intensywny. Mam jeszcze nagrywki na targach w tym tygodniu. Piątek bodajże, jeszcze czekam na potwierdzenie. Dzisiaj mamy środę, tak dla jasności. Nagrywam, y, zazwyczaj vlogi nagrywam we wtorki. No ale dzisiaj mamy taki wyjątek, głównie dlatego, że no były święta, więc troszkę się poprzesuwało. Ten poniedziałek był taki no wolny i wiecie jak to jest. Ech, brakuje mi miejsca na tej suszarce już. To jest niepokojące, bo mam jeszcze jedno pranie. Nie mam pojęcia, co z tym faktem zrobić. I chyba najpierw wypiorę ręczniki, które będę mogła powiesić gdzieś indziej też, bo inaczej ciężko to widzę. Zbierało się tyle tych ubrań przez te wyjazdy. I teraz jest problem. Teraz jest problem. To jest y, zabawa w Tetrisa, jeżeli chodzi o rozwieszanie prania na tej małej suszarce. Really. To w ogóle nie jest proste.
No dobra, to pranie zmieściłam, ale kolejnego już nie zmieszczę, więc nie wiem, co zrobię. Zrobiłam sobie nowe paznokcie w końcu. Mm. Jak dobrze zauważyliście, poprawiłam sobie kolor włosów, także jestem odświeżona. Chociaż powinnam je umyć i dziś użyłam suchego szamponu, bo tak bardzo mi się nie chciało ich myć i jutro będę musiała robić peeling i inne tego typu rzeczy, ale to będzie jutro, a nie dzisiaj. No i dalej się zastanawiam, czy iść na tą siłownię, ale chyba nie mam siły dzisiaj iść na tą siłownię. Mm, zrobiłam sobie przerwę na kawkę, mam jeszcze w planach dwa content plany do zrobienia na dzisiaj, więc czeka mnie sporo pracy naprawdę. Czas uruchomić maszynkę do generowania pomysłów w mojej głowie, a nie mam trochę siły. Mm. Zrobiłam sobie przynajmniej ćwiczenia na tą miednicę. Mogę sobie to odhaczyć. Czy tylko ja tak mam, że nawet jak coś... O Jezu, czemu mój Apple nie działa? Czy tylko ja tak mam, że jak nawet czegoś nie mam zapisane, to zrobię, to sobie to zapiszę, żeby to odhaczyć, bo jest fajnie wtedy. Chyba sobie uchylę okno, bo jest tu tak duszno. No więc podsumowując, w tym tygodniu czeka mnie naprawdę sporo pracy. To będzie yy, ten przełom tych dwóch miesięcy, to jest naprawdę dobry czas zleceniowy dla mnie, więc yy, tak źle i tak niedobrze. <laughs> W sumie cieszę się, ale też już czuję to zmęczenie, nawet jeszcze nie zaczęłam. Więc dzisiaj robię content plany, jutro robię content plany, w piątek nagrywam, w weekend chcę zrobić swój content na przyszły miesiąc, więc w przyszłym tygodniu będę musiała zmontować to, co ponagrywałam w tym tygodniu. No, a zaraz w sumie jest majówka i ja też wyjeżdżam znowu na tydzień. Nawet człowiek się za bardzo nie rozpędzi, a już jest majówka. Wróciłam we wtorek, czyli tak, we wtorek, wczoraj i we wtorek za ty- w przyszłym tygodniu wyjeżdżam znowu na majówkę. Więc jestem dosłownie przez tydzień w Poznaniu. I tutaj na tym etapie produkowałam się do Was przez około pięć minut i robiłam to z wyłączonym mikrofonem, także fantastycznie mi poszło, więc będziecie teraz oglądać moje nagranie mojego gadania i z moim podkładem głosowym, który nagrywam później podczas montażu, ponieważ no wyszło jak wyszło. A na szczęście pamiętam, o czym tutaj mówiłam, bo nagrywam to dosłownie dzień wcześniej i montuję dzień później, więc o tyle dobrze, że przynajmniej nie wypadło mi to jeszcze całkowicie z głowy. No a tutaj sobie gadałam o U G C, o takich bardziej różnicach, bo teraz właśnie dostałam fajne zlecenie na filmy U G C, czyli z moim własnym wizerunkiem. I o tyle fajne jest w tym to, ja naprawdę zastanawiam się bardzo, czy się nie <laughs> przerzucić na U G C. Chyba na ten moment jeszcze nie jestem na to gotowa, ale to by była ciekawa opcja, dlatego że zwyczajnie filmy U G C są lepiej płatne. Ja też wychodzę z założenia, że nie chcę, żeby mój wizerunek był wszędzie, więc zawsze przy U G C no jakby dodaję do stawki ten swój wizerunek i cenę za, za ten wizerunek, bo już wolę, żeby ktoś odmówił, niż żebym była po prostu wszędzie i wszędzie był ten mój wizerunek w każdej firmie. Więc y, Już jakby, no, no po prostu wychodzę z takiego założenia, że już wolę, żeby ktoś odmówił, a jeżeli nie, no to po prostu był skłonny zapłacić więcej, żeby ten mój wizerunek wykorzystać w tych materiałach. No i no to jest fajna sprawa, bo tak naprawdę robię mniej pracy za większą ilość kasy niż w przypadku mojej głównej pracy videomakera, gdzie raczej nagrywam kogoś czy coś, a nie siebie i wtedy nie wykorzystuję całkowicie, no w ogóle nie wykorzystuję swojego wizerunku, więc wtedy zwyczajnie po prostu mam płacone za moją usługę, za moją pracę, za mój czas, a nie za mój wizerunek, więc do tego nie dochodzi po prostu ta jakby dodatkowa opłata. Więc U G C jest naprawdę, jak stwierdzam, bardzo opłacalne i też na przykład nie boję się wychodzić właśnie z takimi większymi stawkami ze względu na to. No i wiadomo, czasem to wypala, czasem nie wypala, naprawdę różnie to bywa, ale też mi na tym aż tak nie zależy, więc jak wypali, no to fajna sprawa, no i tutaj właśnie wypaliło, bo powstała mi taka fajna nowa współpraca, także jeszcze, jeszcze to muszę wcisnąć przed majówką, nie wiem jak, zobaczymy. Oczywiście nie tylko jeden kadr nagrałam z wyłączonym mikrofonem, bo nagrywałam ich sporo i mniej więcej połowa mojego materiału jest z wyłączonym mikrofonem. Naprawdę nie wiem, jak ja to zrobiłam. No fantastycznie mi poszło. Tutaj postanowiłam się wyrolować, ponieważ męczy mnie ból w odcinku lędźwiowym. Już historię mojego odcinka lędźwiowego chyba znacie. Jeżeli nie, to tutaj też ją troszkę tutaj przybliżałam na tym ujęciu. Czyli no, zaczęło się generalnie od tego, że zawsze gdzieś tam te problemy z lędźwiami miałam, ale takie raczej nie, nieznaczące, nie wpływające jakoś na jakość mojego życia i tak dalej. No ale po przeprowadzce, kiedy dużo dźwigałam, ten ból się u mnie nasilił. Okazało się potem, że mam dyskopatię w odcinku lędźwiowym. No i poszłam do fizjo, fizjo mnie naprawił aż do pierwszej miesiączki, gdzie potem znowu zaczęło mnie boleć, więc poszłam do innego fizjo, fizjo, fizjo tego urologicznego, gdzie co mówiłam na samym początku tego vloga. No i dostałam właśnie ćwiczenia i zobaczymy, jak po tych ćwiczeniach będzie, no ale ze względu na to, że teraz mnie boli, to postanowiłam się wyrolować i tutaj możecie oglądać moje cierpienie i moje bóle. Na szczęście nie słyszycie mojego sapania, bo teraz nagrywam nie rolując, więc, znaczy no nie rolując się, więc nie odtworzę tego sapania, zmęczenia, jęczenia i bólu wewnętrznego, który było słychać bardzo wyraźnie. No ale niestety się to nie <laughs> nagrało, albo stety, bo może to i lepiej dla was. No i tutaj gadałam przez dwanaście minut i raczej nie będę znowu gadać przez dwanaście minut, a gadałam przez dwanaście minut głównie dlatego, no, że jak już się położyłam, to tak nie chciałam wstawać, więc nie wstałam, żeby wyłączyć to nagrywanie i tak do was gadałam i gadałam i gadałam i gadałam i gadałam. Skończyło się na tym, że przeszłam na gadanie o praniu i o sprzątaniu, czyli że dalej rozkminiałam logistycznie, jak to pranie w zasadzie zrobić, bo wyprałam pościel i wyprałam ręczniki.
I je mogłam powiesić na krzesłach, no, drzwiach i tak dalej. No i potem zostało mi tylko białe pranie i w sumie wykminiłam to tak, że ściągnę te rzeczy, które prałam wczoraj, przynajmniej te niektóre, które już są suche, i na to powieszę, na to miejsce powieszę po prostu białe pranie. Tym bardziej, że białe pranie to są głównie skarpetki najczęściej. Znaczy nie tylko oczywiście, ale w większości, więc jakoś sobie z tym poradziłam. Tak oficjalnie mogę wam powiedzieć, wtedy jeszcze tego nie wiedziałam, jak nagrywałam to ujęcie, ale teraz już wiem, że sobie z tym poradziłam i nie było tak źle, także udało się to pranie jako tako wywiesić. No a tutaj jeszcze mówiłam o tym, że chciałabym, jak się wyroluję, bo już skończyłam całą pracę, no to usiąść i sobie zwyczajnie posprzątać, troszkę ogarnąć mieszkanie, bo ja tak mam, że ja w przerwach totalnie nie lubię sprzątać, bo czuję, że, bo mam tak, że ja się potem wciągnę to, w to sprzątanie i potem sprzątam cały czas zamiast pracować, nie wracam do tej pracy, więc nie lubię sprzątać w przerwach od pracy i robię to całkowicie po pracy i wtedy zazwyczaj, no jak jem na przykład coś pomiędzy pracą a pracą, to odkładam to byle gdzie i potem robi się syf i wieczorem <laughs> zwyczajnie to ogarniam, bo bo no jest tak niefajnie, więc yy, tak. I o tym do was gadałam przez y, dwanaście minut jęcząc w międzyczasie, a tutaj jak widzę zmieściłam się w niecałe cztery minuty, także fantastycznie. No i na sam koniec jeszcze mówiłam wam o planach na mój wieczór. Nasypałam sobie czekoladowe chrupki, które uwielbiam jeść solo i no kocham, po prostu kocham, więc cudownie. I tak, zaczęłam sobie słuchać serię Friends na audiobooku, na Legimi. To jest ta seria, to jest ta autorka serii Students i całkiem spoko. Myślę, że nie wydałabym na nich pieniędzy, gdybym nie miała ich za darmo w abonamencie, bo nie są jakieś fascynujące, ale fajnie, przyjemnie się słucha, także naprawdę spoko. I ja lubię takie książki z długą historią, że to nie jest tylko jeden tom, tylko faktycznie jest jakaś cała długa seria. Ta seria jest cholernie długa, bo ona ma ile? Osiem chyba książek, także naprawdę wow. No i na tym mogę skończyć mój voice-over. Zdałam sobie sprawę, że się tak nagadałam ostatnio, a nic nie nagrałam dźwięku, więc będę wam dogrywać. Będę miała więcej zabawy po prostu w montażu. No cóż. No, a ja ostatnie godziny spędziłam na słuchaniu audiobooka i kolorowaniu. I pokolorowałam kilka stron i się pochwalę. To jest pierwsza. To jest druga. I to jest trzecia. Ta, którą zrobiłam przed chwilą. No, więc tak. I tak sobie spędziłam wieczór. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Mi się włączył już tryb, um, że wszystkie aplikacje mi się włączyły w tym Legimi, na którym słuchałam przed chwilą audiobooka. Więc to jest sygnał, że powinnam iść wziąć prysznic i się ogarniać do snu.
Mój sposób na to, żeby nie spędzać tak dużo czasu w social mediach, to są właśnie limity takie na od, od do konkretnej godziny. Nie robię sobie takiej czasówki na zasadzie, że tylko przez x czasu w ciągu dnia, dlatego że pracując No, pracując głównie na telefonie, w social mediach, ciężko mi czasem przewidzieć, ile będę potrzebowała do tego, żeby pracować, bo czasem robię więcej, a czasem mniej na tych social mediach i ciężko by mi było ustawić taki limit, więc moim tipem jest to, żeby sobie po prostu włączyć, włączyć godzinówkę, więc godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści i automatycznie włączają mi się wszystkie aplikacje. Chociaż i tak już od kilku godzin praktycznie ich nie używam, oprócz samego Legimi, który mi gdzieś tam leci w tle. I, <laughs> i to w zasadzie tyle, bo o Jezu. Tak, bo no, bo nie używam, bo nie potrzebuję. Także wszystko sobie powłączałam i to jest odpowiedni moment, w którym będę lecieć, brać prysznic. Jutro idę na chwilę do lekarza, bo to skierowanie, które mam. Mhm. Okej, tak, mam, mam trochę do zrobienia jutro. Na pewno jutro muszę się przygotować do nagrywek, które mam w piątek, jutro jest czwartek. Tak, sorry, ale tak patrzę sobie teraz na swój plan na ten tydzień i sobie chyba zrobię teraz jeszcze taki szybki plan jutrzejszego dnia. Zawsze właśnie przed pójściem spać sobie ogarniam takie rzeczy i, i sobie planuję właśnie, bo generalnie sobie zapisuję takie listy zadań, ale żeby sobie to jakoś usystematyzować, czyli zastanowić się, co zrobię najpierw, co zrobię później, no to sobie siadam właśnie do tego trochę wcześniej wieczorem, żeby to sobie tak jakoś poukładać. No, także tym akcentem będę się z wami żegnać i do zobaczenia w następnym vlogu.